Witamy. Na dzisiejszej lekcji zaplanowaliśmy gimnastykę. Przewrót w przód z przysiadu podpartego do przysiadu podpartego. Jak każde ćwiczenia, zaczynamy je od prawidłowej rozgrzewki. Wszystkie ćwiczenia wykonujemy w miejscu. Na początek bieg w miejscu. Bieg w miejscu z krążeniami ramion w przód. Bieg w miejscu z krążeniami ramion w tył. Skip A, czyli bieg z wysokim unoszeniem kolan. Skip C, czyli bieg pięty wysoko. Następnie przechodzimy do skłonów. Na początek skłony w przód z pogłębieniem. Następnie skręty tułowia w lewą i w prawą stronę z pogłębieniem. Skrętoskłony tułowia do prawej i lewej nogi. Pajacyki. Krążenia głowy. Skłony głowy w prawo, lewo, przód, tył. Pamiętajmy, abyśmy robili to powoli. Krążenia tułowia. I przysiad podparty z wyrzutem nóg w tył. I z tej samej pozycji przysiad podparty, wyrzut, wyrzut nóg w tył i później wyskok w górę. Opis techniki przewrotu w przód. Przewrót w przód wykonujemy z przysiadu podpartego. Skłon głowy w przód z jednoczesnym wznosem bioder. Ciężar ciała musimy pamiętać, aby przenieść na ręce. Ugięcie ramion w stawach łokciowych, oparcie karku o podłoże i wykorzystując odbicie nogami, przetoczenie na plecach do przysiadu podpartego.
Aby prawidłowo wykonać przewrót w przód, musimy zacząć od kilku ćwiczeń przygotowawczych. Na początek tak zwana kołyska. Wykonujemy kilka razy, naśladując ruchy kołyski, próbując wstać na proste nogi, następnie z powrotem. Ok, teraz do naszej kołyski dodajemy ręce odwiedzione do tyłu, za głową, które opieramy o podłoże. Następnie wykonując ruch kołyski, opieramy się na dłoniach i wracamy do przysiadu podpartego. Ćwiczenie powtarzamy kilka razy i przechodzimy do prawidłowego wykonania przewrotu w przód. Pamiętajcie, aby broda była przyciśnięta do klatki piersiowej. Przewrotu w przód nie wykonujemy na głowie, tylko przenosimy ciężar ciała na szyję, na plecy, plecy zagięte, biodra podniesione do góry, prawidłowe odbicie z nóg. Tak, i przechodzimy do przysiadu podpartego. Wykonujemy ćwiczenie jeszcze raz. Ręce dobrze oparte o podniesienie bioder. Tak jest. Pamiętajcie, aby również zadbać o asekurację, tym bardziej przy początkowych etapach nauczania przewrotu w przód do przysiadu podpartego. Pamiętajcie, że jest to materiał poglądowy do nauczania przewrotu w przód, jednakże szczegóły i całość wykonamy po powrocie do szkoły, tak aby było wykonane to bezpiecznie i z zachowaniem wszelkich norm.